Führergeburtstag, czyli urodziny Führera, to obchodzona w wyjątkowy i podniosły sposób od momentu dojścia przez Hitlera do władzy w 1933 roku rocznica dnia 20 kwietnia 1889 roku, w którym na świat przyszedł Adolf Hitler. W całym kraju wywieszano wówczas flagi państwowe, a w witrynach sklepowych umieszczano odpowiednio wyeksponowane portrety Führera. Szczególnie uroczysty przebieg przybrały obchody 50. urodzin Hitlera 20 kwietnia 1939 roku, co bardzo szczegółowo opisał w jednej ze swoich prac brytyjski historyk Roger Moorhouse. Tego dnia Niemcy nie szli do pracy. Wszystko po to, by wziąć udział w uroczystościach i godnie uczcić urodziny przywódcy. Centralne obchody odbywały się w Berlinie, stolicy Rzeszy Niemieckiej. Rankiem centrum miasta zostało wyłączone z ruchu. Zamknięty został dworzec kolejowy Tiergarten. O godzinie 8 w ogrodach kancelarii Rzeszy rozpoczął się krótki występ chóru SS-manów, którzy wystąpili przed swoim wodzem, prezentując zestaw pieśni. Po tym wydarzeniu Hitler przystąpił do oglądania prezentów nadesłanych z całego kraju. Były to rzeczy zarówno niewielkie, jak słodycze czy książki, ale i takie o znacznej wartości materialnej i artystycznej. Następnie Hitler udał się jedną z głównych arterii Berlina na Wilhelmstrasse, gdzie dokonał przeglądu oddziałów mających maszerować w defiladzie. Kolejnym punktem obchodów było przyjęcie zagranicznych delegacji. Przed godziną 11 odkrytym Mercedesem Hitler wyruszył w drogę do głównej trybuny, skąd miał odebrać paradę wojsk, co było głównym i najbardziej spektakularnym punktem uroczystości. Pozdrawiając w trakcie drogi wiwatujące na jego cześć tłumy, Hitler przybył na miejsce. Była to centralna część kilkukilometrowego bulwaru prowadzącego na zachód od Bramy Brandenburskiej, całego przystrojonego kwiatami i flagami ze swastyką. Wzdłuż niego miało się zgromadzić rzekomo 2 miliony osób. W specjalnie przygotowanych lożach zasiadł cały rząd, korpus dyplomatyczny, admirałowie, generałowie oraz atasze wojskowi obcych państw. Na trybunie, gdzie zasiadł Hitler, po jego lewej stronie zasiadł prezydent Czechosłowacji Hacha z protektorem Czech i Moraw Neurathem, a po prawej ksiądz Tiso z ministrem Durczanskim w mundurach gwardii Chinkowców. Za kanclerzem stanęli Göring, wielki admirał Raeder, generał Keitel i poszczególni dowódcy okręgów korpusów. Defiladą dowodził dowódca trzeciego korpusu generał Hase. Oficerowie salutowali kanclerzowi charakterystycznym partyjnym pozdrowieniem, wyciągniętą ku górze ręką. W Gazecie Lwowskiej z 22 kwietnia 1939 roku tak opisano przebieg tej wojskowej rewii.
Defiladę otworzył batalion sztandarowy prowadzący przeszło 300 sztandarów wszystkich broni niemieckich, które wraz z mianowanymi w tym roku podporucznikami zajęły miejsca naprzeciw trybuny kanclerza. Na czele defilady kroczył pułk stołeczny miasta Berlina, mianowany obecnie Pułkiem Wielkich Niemiec. Ponadto maszerowało około 6 dywizji, liczących od 70 do 80 tysięcy osób z pułków pieszych, marynarki i lotnictwa oraz 3 pułki liniowe. Po defiladzie Hitler powrócił do kancelarii Rzeszy, gdzie przyjmował zagraniczne delegacje. W tym czasie tłum widzów rozszedł się po mieście, aby świętować urodziny wodza w licznych kawiarniach, restauracjach i piwiarniach. Zabawa trwała do świtu następnego dnia. Całość rozgrywających się w mieście wydarzeń była na żywo transmitowana przez radio na cały kraj, by wszyscy mieszkańcy Rzeszy mogli w tym współuczestniczyć. Setkami pochwalnych artykułów urodziny Hitlera uczciła prasa codzienna. W czasie wojny zarówno w Rzeszy, jak i podbitych państwach 20 kwietnia obchodzono uroczyście, chociaż mniej hucznie niż w 1939 roku. Miasta dekorowano hitlerowskimi flagami, odbywały się uroczyste apele, zbiórki i defilady. Każdorazowo wódz Rzeszy Niemieckiej tego dnia otrzymywał z kraju i ze świata liczne prezenty, w tym niektóre dosyć nietypowe. I tak na przykład 20 kwietnia 1942 roku, w dniu urodzin Führera, w Wilczym Szańcu w Gierłoży, wojennej kwaterze Hitlera, zaprezentowano dwa prototypy Panzerkampfwagen Tiger. U schyłku wojny Adolf Hitler w niczym nie przypominał charyzmatycznego, energicznego i pełnego inicjatyw wodza Rzeszy Niemieckiej z końca lat 30. Zarówno pod względem fizycznym, jak i psychicznym był wówczas wrakiem człowieka szprycowanego narkotykami przez swojego osobistego lekarza, doktora Theo Morella. Nieustający stres, niedobór snu i przemęczenie, ścisła, ale i źle dobrana dieta wegetariańska oraz bardzo trudne warunki panujące w kwaterach, w których przebywał, stały się przyczyną wielu kolejnych dolegliwości i chorób, które stopniowo wyniszczały Hitlera. Jeden z wysokich stopniem oficerów sztabowych tak wspominał swoje spotkanie z Hitlerem w marcu 1945 roku w schronie pod kancelarią Rzeszy. Poprzednio widziałem Hitlera dwukrotnie w przelocie, w 1937 i 1939 roku. Ówczesny Hitler nie dał się porównać z tym wrakiem człowieka, u którego zameldowałem się 25 marca 1945 roku i który zmęczony i bezsilny wyciągnął do mnie rękę. Przedstawiał fizycznie okropny widok. Wlókł się z trudem i ociężale ze swego pokoju mieszkalnego do pokoju obrad w bunkrze, rzucając do przodu tułów, ciągnąc nogi za sobą. Brak mu było wyczucia równowagi. Oczy były przekrwione. Umysłowo, w porównaniu z jego fizycznym upadkiem, Hitler był jeszcze całkiem świeży. Wprawdzie widać było czasami oznaki zmęczenia, to jednak wykazywał jeszcze często swoją podziwu godną pamięć.
Hitler w tym czasie nie tylko wykazywał się dobrą pamięcią, ale również wbrew obiegowej opinii potrafił także trafnie ocenić beznadziejność sytuacji, w której znalazła się jego Wielka Rzesza. Bardzo rzadko jednak dawał to komukolwiek odczuć. Przeciwnie, często podniecony nową dawką leków zaordynowanych przez doktora Morela, łatwo wpadał w furię, oskarżając wszystkich o zdradę. Bądź też rozpoczynał trwające niekiedy wiele godzin monologi dotyczące tak sytuacji obecnej, jak przeszłości i przyszłości Rzeszy. W styczniu 1945 roku, po przegranej bitwie w Ardenach, w trakcie jednej z narad sztabowych kategorycznie zabronił snucia jakichkolwiek defetystycznych wizji przyszłości Niemiec, podkreślając, że wszyscy ci, którzy nie zastosują się do tego polecenia, będą potraktowani jak zdrajcy narodu. W ciągu kolejnych tygodni jego wiara w ostateczne zwycięstwo wyraźnie osłabła. Mimo to, czyniąc aluzję o tajnej broni na osobach, z którymi się spotykał, wciąż sprawiał wrażenie charyzmatycznego wodza, który mimo swej fizycznej słabości będzie jeszcze w stanie odmienić losy wojny. W mniemaniu Hitlera tylko w jego geniuszu Niemcy mogli upatrywać ostatniej nadziei. W czasie jednej z marcowych rozmów z Christą Schroeder, jedną z jego sekretarek, miał powiedzieć: Okłamują mnie na wszystkie strony, nie mogę na nikim polegać, niedobrze mi się robi od tego wszystkiego. Jeżeli mi się coś przytrafi, Niemcy zostaną bez wodza. Nie mam następcy. Pierwszy, Hess, jest wariatem. Drugi, Göring, stracił sympatię narodu. A trzeciego, Himmlera, nie zaakceptuje partia, a zresztą i tak jest zbyt nieudolny, by się na coś przydać. Przekonany do końca o swoim geniuszu, niekiedy dawał posłuch swoim najbliższym współpracownikom. Głównie jednak wszelkie dyskusje i spory z Hitlerem były prowadzone w burzliwej atmosferze. Bardzo realistycznie jedno z takich spotkań opisał po latach generał Heinz Guderian. Z zaczerwienionymi ze złości policzkami, z podniesionymi pięściami stał przede mną drżący na całym ciele człowiek, nie posiadający się z wściekłości i całkowicie wytrącony z równowagi. Po każdym wybuchu złości biegał po krawędzi dywanu tam i z powrotem, potem zatrzymywał się znów tuż przede mną i miotał we mnie następny wyrzut. Zachłystywał się przy tym, oczy wychodziły mu z orbit, a żyły na skroniach nabrzmiewały. W ostatnich tygodniach swego życia, zamknięty w schronie pod kancelarią Rzeszy, coraz bardziej popadał w apatię, z każdym kolejnym dniem bardziej widoczną dla jego bezpośredniego otoczenia. Zamknięty w żelbetonowym pudełku, głęboko pod ziemią, ciągle słyszał efekty bombardowań lotniczych i ostrzału artyleryjskiego Berlina. Dzień mieszał się z nocą. Do takiego trybu życia był jednak przyzwyczajony przez wojnę. Jego harmonogram tylko nieznacznie uległ zmianom. Nie wstawał zatem z łóżka wcześniej niż przed godziną 10. Następnie zapoznawał się z korespondencją, mył się, golił i ubierał. Około południa jadł śniadanie, po czym zapoznawał się z meldunkami. Odbywał naradę ze współpracownikami i do wieczora przyjmował gości. Między godziną 14 a 17 jadł obiad. Między 20 a 24 kolację.
Po jej zakończeniu odpoczywał zazwyczaj około godziny, po czym do rana prowadził rozmowy i kolejne odprawy sztabowe, w trakcie których omawiano sytuację operacyjną i podejmowano decyzje związane z rozwojem wypadków na frontach. Niekiedy kładł się spać dopiero około godziny 8 rano. Wiosną 1945 roku Hitler resztki nadziei pokładał już tylko w politycznym cudzie. Tak jak Fryderyk Wielki postanowił czekać do ostatniej chwili i trwać w oporze, stosując taktykę spalonej ziemi. Jej bezpośrednią konsekwencją miało być zniszczenie całej infrastruktury przemysłowej i drogowej. To jednak ze względu na gasnący autorytet i coraz mniejszą możliwość kontroli nastąpiło w ograniczonym zakresie. Zdawałoby się, że wyczekiwany przełom polityczny nastąpił 12 kwietnia, gdy zmarł prezydent Stanów Zjednoczonych Ameryki Franklin Delano Roosevelt. Wbrew nadziejom Hitlera w żadnej mierze nie zmieniło to stosunku państw zachodnich do Rzeszy Niemieckiej i kwestia zawarcia pokoju bądź zawieszenia broni nie była w żadnej mierze brana pod uwagę przez przywódców aliantów zachodnich. Amerykanie osiągnęli Łabę, a 16 kwietnia Armia Czerwona rozpoczęła operację berlińską. 20 kwietnia 1945 roku był zatem dniem wyjątkowym na tle poprzednich rocznic urodzin Hitlera. Sowieci dopiero co przełamali obronę na Odrze i Nysie Łużyckiej i nieubłaganie parli w kierunku Berlina, w którym piękne niegdyś budynki już dawno zostały obrócone w ruiny wskutek alianckich bombardowań, a ulice były zabarykadowane, poprzecinane rowami przeciwczołgowymi i okopami. O wyjątkowości tego dnia, zamiast wiwatujących na cześć swojego wodza tłumów, przypominał jedynie rozpoczęty wówczas ostrzał sowieckiej artylerii dalekosiężnej oraz kolejne lotnicze bombardowanie. Zamiast flag zdobiących fasady budynków i portretów Führera spoglądającego z witryn sklepowych, gdzieniegdzie dało się zauważyć chorągiewki ze swastyką. W tej posępnej, wręcz beznadziejnej sytuacji Hitler obchodził swoje 56. urodziny. Podczas narady, na której ostatni raz spotkało się kierownictwo partii i dowódcy rodzajów broni, nastrój był niezwykle poważny. Nicolas von Below, adiutant Hitlera, wspominał w swoich pamiętnikach:
Na omawianie sytuacji w dniu 20 kwietnia, w 56. urodziny Hitlera, przybyli wszyscy znajdujący się jeszcze w Berlinie prominenci. Widziałem Göringa, Dönitza, Keitla, Ribbentropa, Speera, Jodla, Himmlera, Kaltenbrunnera, Krebsa, Burgdorfa i innych.
Przed referowaniem sytuacji Hitler przyjął od nich życzenia urodzinowe, ale zaraz potem kazał zreferować najnowsze wydarzenia. Odpowiednio do tego Hitler prowadził rozmowy z poszczególnymi osobami. Część z zebranych doradzała Hitlerowi, by przeniósł się do swojej posiadłości w Obersalzbergu, dopóki jeszcze można opuścić Berlin. Hitler jednak nie podjął wówczas decyzji. Po mianowaniu admirała Dönitza dowódcą obszaru północnego pozostawił wszystkich w niepewności co do tego, czy poleci samolotem na południe i przejmie dowództwo nad walczącymi tam oddziałami niemieckimi, czy też pozostanie w ogarniętym już walkami Berlinie.
W godzinach popołudniowych w ogrodzie kancelarii Rzeszy, w obecności Reichsjugendführera Axmanna, Hitler odznaczył grupę Hitlerjugend krzyżami żelaznymi. Po powrocie do schronu rozpoczęła się nieoficjalna część urodzin, którą tak opisał Nicolas von Below w swoich pamiętnikach.
Późnym popołudniem zebraliśmy się w małym pomieszczeniu mieszkalnym Hitlera na drinka. Przyszła Ewa Braun, pani Christian z domu Daranowski, pani Junge z domu Humps, a także kucharka dietetyczka Hitlera pani Marcjali oraz Schaub, Lorenz i ja. O wojnie w tym małym kółku nie rozmawialiśmy. Najlepiej potrafiła naprowadzić Hitlera na inne myśli, jak zawsze Gerda Christian.
W trakcie gdy Hitler spotykał się z najbliższymi osobami towarzyszącymi mu w jego niedoli w schronie pod kancelarią Rzeszy, trwał swoisty eksodus z miasta nazistowskich dygnitarzy. Wszyscy, którzy uciekali, starali się wymknąć nadciągającym Sowietom i dostać się w strefę odpowiedzialności Amerykanów, u których niewola wydawała się o wiele bardziej bezpieczniejsza. Trwający w swym uporze Hitler był coraz bardziej bezradny i coraz bardziej osamotniony. 20 kwietnia 1945 roku to dzień ostatniej rocznicy urodzin Hitlera, jakże różniącej się od kilkunastu poprzednich. Tym razem prezent, jaki sprawił mu świat, też był wyjątkowy i zdaje się, że wyjątkowo sobie na niego zasłużył. Dzięki, że obejrzałeś nasz film. Jeśli Ci się spodobał, będzie nam miło, jak wciśniesz kciuk do góry oraz zasubskrybujesz nasz kanał. Do usłyszenia.